No, to zbliżamy się ku końcowi. Jesteśmy już w przedostatnim odcinku pierwszego i oby ostatniego sezonu Ironheart. I tak na wstępie chciałbym tylko krótko powiedzieć, jak ten materiał jest tworzony. Otóż wstęp, czyli to, co teraz słyszycie, a także zakończenie jest dodawane po obejrzeniu odcinka. Natomiast samo omówienie jest nagrywane podczas oglądania i tak czasami muszę robić dogrywkę, czasami coś wyciąć, bo nie nadaje się zupełnie do publikacji, czasami coś słabo słychać, czasami coś zapętlam i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, by skondensować moją wypowiedź do około dwudziestu do trzydziestu minut. I dlaczego teraz to mówię? Otóż we wtorek wieczór usiadłem do oglądania odcinka. Myślałem, że w dwie trzy godziny obejrzę odcinek, nagram reakcję, żeby następny dzień zmontować to wszystko. I ja w ciągu dwóch i pół godzin obejrzałem tylko siedemnaście minut tego gniota, bo zwyczajnie liczba idiotyzmów, jaka się tutaj trafiła, jest ogromna. To jest najgorszy możliwy odcinek.
This is the worst day of my life.
The worst day of your life so far.
Poprzednie odcinki były słabe, ale miały swoje dobre lub przeciętne momenty. Tutaj bywa, że w jednej scenie jest więcej błędów niż w połowie pierwszego odcinka. No ale dobra, więcej wam nie mówię, zobaczcie sami. Z tej strony Dariel, witajcie na moim kanale, zapraszam do oglądania.
The hell?
I już od początku jesteśmy uderzani tym, co twórcy uwielbiają, czyli nie wiedzieć czemu ekipa Hooda porywa zbroję Riri przy pomocy magnesu?
Dobra, przyjacielu, zapraszam na obiad.
Serio, to wygląda, jakby było w jakiejś kreskówce, w animacji z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Przyczepiają magnes, a ona nawet nie reaguje, nie próbuje odlecieć, ani w jakikolwiek sposób się bronić. I zamykają ją w ciężarówce. I to wszystko? W dodatku skąd oni wiedzą, że to jest tylko zbroja i nie ma w środku Riri? Obserwowali ją przez długi czas? Wiedzą, gdzie się znajduje normalna Riri? No kolejny raz ich genialny plan ma w sobie tyle luk, że jedyne, co trzyma go razem, to scenariusz. Przecież ona sama bez problemu powinna przebić ściany ciężarówki. Twórcy pokazują A I tak, jakby to była osoba, całkowicie zapominając o tym, że ona cały czas powinna przetwarzać dane. I skoro wyświetliło się ostrzeżenie, to od razu powinna mieć informację co, gdzie, jak i dlaczego.
I'm gonna ask you this one time. Where is Gamora?
Yeah, I'll do you one better. Who's Gamora?
I'll do you one better. Why Is Gamora?
Ale okej, przenosimy się od razu do restauracji, gdzie Riri i Zelma sobie rozmawiają. Dostajemy też informację o tym, o czym mówiłem na samym końcu poprzedniego odcinka, czyli zgodnie z lore płaszcz jest od Dormammu, nie od Mefista. Natomiast znów nie wiemy, ile czasu minęło od jednego do drugiego wydarzenia. Poza pierwszymi dwoma odcinkami, to każdy następny wydaje się być zupełnie ze sobą niepowiązany. Nie wiemy, ile czasu minęło między jednym a drugim. Bo na końcu czwartego odcinka mamy zrozpaczoną Riri, którą opierdzielił Trevor, chcący, aby usunęła A I, która wygląda jak jego siostra. A teraz nie wiadomo, czy po tygodniu, czy po pięciu minutach siedzi sobie jak nigdy nic z wiedźmą, którą poznała jakiś czas temu.
What the hell does that even mean?
Jak się z nią w ogóle skontaktowała? I czemu już nie jest strzępkiem nerwów?
I do not know that answer right now.
Czy Riri ma po prostu dwubiegunówkę, że co chwila zmienia się jej nastrój? No to są właśnie te problemy, które od początku trapią ten serial. Całkowity brak konsekwencji w zachowaniu bohaterki. A dopiero <laughs> minęła minuta serialu. No ja pierdolę. Zelma, która wyszukiwała te informacje, po pierwsze nie wie, czym grozi przybycie Dormammu na Ziemię.
Years ago, there was this rogue sorcerer named Kaecilius, and
I w dodatku polskie tłumaczenie mnie tak striggerowało, że cieszę się, że oglądam z oryginalnym dźwiękiem angielskim. Ponieważ w polskim tłumaczeniu jest mowa, że dawno temu był sobie czarnoksiężnik Kaecilius, który chciał ściągnąć Dormammu na ziemię. Tylko że to działo się dziewięć lat temu. Dokładniej to w pierwszym filmie Doctor Strange. Ale w oryginalnym dźwięku Zelma mówi years ago, co nadal brzmi trochę, jakby minęło od tego momentu sporo czasu, no ale w teorii nie jest to błędne, więc możemy się rozejść. No otóż kurwa nie, bo jej matka opuściła Kamar-Taj przed jej narodzinami, czyli jakieś piętnaście dwadzieścia lat temu. Nie mogła być świadkiem tych wydarzeń, a już na pewno nie powinna mieć żadnych zapisków o tym, bo skoro miała księgi, które zabrała stamtąd, to jakim cudem jest w nich Kaecilius? Ona nie powinna zupełnie o tym wiedzieć, tak samo jak jej córka. Więc to wygląda na to, że oni nie myśleli o w ogóle o Doktorze Strange'u, tylko o jakimś innym wydarzeniu, czyli zaburzyli całkowicie chronologię tego uniwersum. I to już nie jest pierwszy raz. Czy obecni twórcy Marvela mają jakiś zakaz oglądania filmów z M C U? Co z jednością świata przedstawionego? No znów bierzemy tylko wyrywkowe jakieś wydarzenia, o niektórych zapominamy i lecimy do przodu.
That's stupid! You're stupid! Stop being stupid!
you probably gotta shut him down, like, for good.
There's gotta be another way.
No tak, bo zabicie Johna jest spoko. No ale tak to już bywa, jak ktoś nie myśli podczas tworzenia scenariusza, potem łata go przy pomocy śliny i krowiego łajna, by jakoś to się spinało, by jakoś to było. Przecież już od trzech odcinków jest całkowicie irracjonalne. Koleś grozi twojej rodzinie, grozi tobie, ma za sojusznika potężną istotę, A ty oczywiście nie możesz go ukatrupić, mimo że dwa odcinki temu nie miała żadnego problemu, by zrobić to z jego przyjacielem. A to wszystko przez to, że twórcy usilnie chcą pokazać protagonistkę jako dobrą osobę. W poprzednim odcinku deklaruje, że zrobi wszystko, by ochronić swoją rodzinę, a teraz nagle ma jakieś wyrzuty sumienia i po chwili do lokalu wpadają bliźniacy, mówią, że zamykają lokal, uderzają jednego typa i wszyscy spierdzielają. No na serio? Chcecie mi wmówić, że nikt się nie wstawi i wszyscy się boją dwójki osób, które wyglądają tak?
W czym wam mogę pomóc, chłopaki?
W spuszczeniu sobie wpierdolu.
Ale najlepsza jest Zelma, która odchodzi, zostawiając Riri samą. Serio, kurwa, to jest idiotyczne. Przecież ona może posługiwać się magią. Czemu ich nie przeniesie do innego wymiaru, tak jak robiła to w poprzednim odcinku? A no tak, scenariusz tego wymaga, by sobie właśnie ona poszła. Zajebista koleżanka.
Fuck this shit, I'm out.
Wait a minute!
Choose your destiny. Flawless victory.
Oh, you like that?
Yeah! Riri oczywiście pokonuje dwójkę najlepszych wojowników z ekipy Hooda. To na co jej ta zbroja, skoro okazuje się, że jest ona też mistrzem sztuk walki? No, ale przecież zapomniałem, ona jest super silna, bo w świecie dzisiejszego kina każda kobieta potrafi walczyć, mimo że jej cechą miała być inteligencja. A ona nawet przez ułamek serialu, przez jedną scenę nie wykazuje się nawet cieniem inteligencji. Za to potrafi dać w pysk. Piękne zobrazowanie geniusza. To co teraz? E, czekamy na film Maria Kung Fu Skłodowska kontra Maria Kopnicka? Gdzie będą się napierdalać po mordach w imię nauki?
Bo jeżeli promieniowanie faktycznie daje supermoce, to wiadomo, że pierwszym Avengerem jest Maria Skłodowska-Curie. Do tej pory gdzieś krąży. Nieśmiertelna, supermocna, samotna mścicielka, ale i kobieta nauki. Napierdala nie tylko złoczyńców, ale i debili.
Dlatego właśnie wszystkich męczy ukazanie takiej silnej, niezależnej kobiety w kinie. Ja sam, gdy słyszę to określenie, mam ochotę od razu wyłączyć takie...
Co tu się kurwa dzieje?
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Bliźniak został uderzony gaśnicą przez Riri w twarz. Riri uderzyła bliźniaczkę przy pomocy jakiejś metalowej rury. Stara się uciec. I jak osoba, która została uderzona w twarz, znalazła się szybciej od niej w tym momencie, tarasując jej drogę ucieczki? Po co tam ona polazła? Wiecie, yy, czekajcie, muszę to rozrysować, by lepiej wam zobrazować ten cały absurd. On leżałby tutaj. Riri z tą drugą dziołchą walczą tu. Riri pokonuje ją i ucieka w pobliżu, gdzie ten typ przed chwilą leżał. Nagle, nie wiadomo skąd, ten koleś teleportuje się tutaj, aby zablokować jej drogę ucieczki. Podczas gdy, żeby tam przejść, musiałby iść naokoło. I on, zamiast wstać i dołączyć do bójki, to zaczął tam, nie wiem, biec, bo przewidział, że Riri pokona jego siostrę i zacznie uciekać w tę stronę. W dodatku Riri nagle wyłączyła swoją super siłę, bo jej cios nie zrobił wrażenia na typie. No i oczywiście przed wykończeniem muszą sobie pogadać.
Is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
A, i Trevor wkurwiony wyrzuca zegarek Riri i zakładam, że zaraz będzie porwany. Pomyliłem się. On był tak zwaną e, strzelbą Czechowa, rekwizytem, który jest potrzebny do zawiązania akcji. I oczywiście przez przypadek uratuje on Riri, bo będzie mogła ona zamknąć ich w tej tarczy, którą widzieliśmy w pierwszym i czwartym odcinku. Tylko <laughs> najlepsze w tym wszystkim jest to, że okazuje się, że oni przez cały czas posiadali pistolet i go ani razu nie użyli, mimo że to Riri ich tłukła, oblewała gorącym olejem, przywaliła metalową rurą i gaśnicą. A teraz nagle wyciągają broń i do niej strzelają? No super serial, Bulwo! I czemu pole elektroniczne, czy tam magnetyczne, reaguje, jakby to była zwykła gumowa piłka? Zresztą w tej samej scenie widzimy, jak to pole emitowane jest przez zegarek, więc popchnięcie ich, chociaż jest już totalną bzdurą, to powinno dezaktywować pole, bo odsunęłaś ich od zegarka. Ile potraficie zrobić błędów w jednej kurwa scenie trwającej dwie minuty? No i jeszcze gdy Riri była blisko ucieczki, to pojawia się ta cała clown, która zaminowała cały lokal. No ale co ona ma jej zrobić, skoro nie potrafi walczyć? Przecież Riri powinna ją zmieść z powierzchni ziemi bez problemu. No ale poczekajcie z tym, bo w tym momencie musimy na chwilę przenieść się do furgonetki oraz zbroi z Natalii. Tak a propos tej sceny, to zastanawia mnie fakt, że skoro wysłali po nią hakera, to czemu ten haker w pierwszej kolejności nie zhakował tej zbroi, aby, nie wiem, ją wyłączyć, tylko zamknęła ją w ciężarówce? Włączoną i aktywną, bo nawet jeszcze słyszała, jak Natalii do niej mówiła. No przecież chyba to jest wiadome, że będzie próbowała się jakoś wydostać. Kolejny raz Riri uda się coś, bo reszta jej przeciwników jest jeszcze bardziej głupia od niej samej.
Boże, czy ty to widzisz?
Okej, wracamy do miejscu naszej wspaniałej bijatyki, a Riri w międzyczasie mówi o zabiciu Stewarta i jej nie wierzą, a Hoodowi uwierzyli na słowo. Przecież nawet nie było pokazywane, jak zadają mu jakieś pytania. No ja mogę zrozumieć, że darzą go kurwa zaufaniem, ale bez przesady. Ktoś ginie, typ oskarża inną osobę z teamu i chociażby, nie wiem, pytanie, skąd on się dowiedział, a nagłe zwolnienie Stewarta i brak z nim kontaktu nie wydaje się przypadkowe? Ale dobra, okazuje się też, że zwykła tacka powstrzymuje wybuch z bliskiej odległości. Ale czemu, jak pojawiła się Riri, to clown, mimo włączonego granatu, nie rzuciła w jej stronę, tylko trzymała ze sobą i czekała na to, co zrobi nasza protagonistka? Co to są Heroes of Might and Magic, że walka jest w systemie turowym? Ale wiecie, wszyscy pokonani, Riri wybiega na ulicę, instynktownie próbuje ukraść auto, a wtedy zbliża się furgonetka prowadzona przez ostatniego członka gangu Hooda. Co robi Riri? Chowa się między autami? Ucieka na chodnik? Nie, biegnie prosto ulicą. A mimo kilkunastu metrów odległości samochód oczywiście nie może jej dogonić, przez co zbroja ma czas na wydostanie się i uratowanie Riri. Taka masa błędów, niekonsekwencji, przypadkowości, beznadziejnej choreografii. Ja nie oczekuję, że walka zawsze będzie realistyczna, ale niech będzie chociaż efektowna, bo tutaj nawet tego nie ma. Jest do bólu przewidywalna i nudna. Kadry, które przedstawiają nam, jak potoczy dalej się ta walka. Serial za każdym razem nam to zapowiada. Przeciwnicy mieli chyba z pięć czy sześć okazji na zabicie Riri, a jednak zawsze im się nie udaje.
I lost. Wait a minute, I'm not supposed to lose. Let me see the script.
Kurwa, kiedy grasz grę online i masz tysiąc pingu, czy ktoś oglądał tę scenę podczas montowania? A i dodajmy, że przez całą scenę nie pojawiła się żadna policja, mimo że na samym jej początku był napad na restaurację, gdzie masa osób i obsługi uciekła. I jak rozumiem, nikt nie zadzwonił na policję? No ale dobra, mniejsza, bo znów mamy scenę, gdzie Riri i Natalie rozmawiają. Okazują się, że twórcy wiedzą, że te A I jest tylko linijkami kodów i skryptów, a jednak nadal postanawiają przedstawiać Natalii jako osobę odczuwającą emocje. A, i nawet rzuca focha. I wiecie co? I Natalie nawet nie pojawia się wtedy, kiedy Riri zostaje atakowana przez cyborga Ezekiela, który bez trudu ją pokonuje. I przez ten cały czas Natalie ma focha i ani razu się nie pojawia. I jak dotąd jest to jedyna scena, która rzeczywiście jest ciekawa. I teraz na serio, uważam, że ten aktor spośród całej marności tego serialu autentycznie błyszczy. Jego dialogi, mimika twarzy, dykcja są autentycznie na dobrym poziomie. Powiem więcej, on finalnie oszczędza Riri i każe jej wynosić się z Chicago, by Parker się o tym nie dowiedział. Czyli finalnie okazał się być dobrą osobą w przeciwieństwie do naszej superbohaterki.
Okej, mamy następną scenę, jest powrót naszej protagonistki. Mama oczywiście jej wszystko wybacza i, i przechodzą do dyskusji. Riri twierdzi, że nie mówiła, co się dzieje, bo panuje nad sytuacją. A teraz nagle mówi o pakowaniu walizek i ucieczce. Ale właśnie tu w tym momencie widzimy, po kim Riri odziedziczyła swoją inteligencję, gdyż jej rodzicielka mówi, że Riri nie może ciągle uciekać. Przecież ona cały czas właśnie wpierdzielała się w kolejne problemy, w kolejne szambo, a teraz straciła pancerz, była nawet o krok od śmierci i gdyby nie empatia Zika, to już robiliby na jej cześć złotą trumnę. I serio, to byłaby pierwsza rada matki, widząc poobijaną córkę. Może nie wiem, zgłoście się na policję? A nie, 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 czekaj. Policja tutaj tylko istnieje od czasu do czasu, kiedy na przykład trzeba zagrozić Riri pistoletem. Natomiast w przypadku kradzieży zbroi, kontaktów z uciekinierem, no ale okazuje się, że matce nie chodzi o ucieczkę z Chicago, tylko o posiadanie zbroi. No kobieto, ona powinna zmienić się całkowicie, bo zbroja to chyba jedyna rzecz, która jej wyszła. Ona nie została wyrzucona z M I T przez zbroję. Ona miała nawet przyznane na nią granty. Ona została wywalona, bo sprzedawała pracę innym studentom. No chyba że rozumiem, że pomiędzy scenami ta się tak tłumaczyła. No to dorzućmy na jej konto kolejne kłamstwo. I może to właśnie w tej kwestii powinna się zmienić. A, i pojawiła się też oczywiście Natalie, która mówi, że będzie razem z nimi walczyć. No zajebiście, przecież rzuciłaś na nią focha przed walką z Ezekielem i nie pojawiłaś się w trakcie niej. I teraz nagle mamy uwierzyć, że nikt nie ma z tym problemu, nawet Riri, która prawie przez to zginęła. No te relacje są takie płytkie i bezsensowne. Raz rzucamy focha, a za drugim razem staniemy razem do walki. No bez słów wyjaśnienia, bez żadnego usprawiedliwienia. Czemu jej matka krytykuje w tym momencie zbroję, chwilę później zaprowadza Riri do warsztatu jej ojca, by sobie ją naprawiła? Czy scenarzyści w ogóle przeczytali to, co napisali? Czy zwyczajnie każdą stronę pisała inna osoba, a potem stwierdzili, że no dobra, jest git, potrzebujesz naprawić zbroję. Twoja matka zabiera cię do warsztatu, a ty nie masz pojęcia dlaczego? No ale chociaż czekaj, z drugiej strony chwilę wcześniej mówiła, że to wina zbroi, że masz takie problemy. To ja już sam nie wiem, czy to jest konsekwentne, czy też nie, bo te rzeczy są ze sobą totalnie sprzeczne. Ale oczywiście jest zrobiona drama, Riri tutaj nie chce montować, bo ma złe wspomnienia z tym warsztatem. Ale mama stara jej się przypomnieć te dobre momenty. No słowa oczywiście nie działają, więc pojawia się A I, wyświetla rzeczy, które się tu wydarzyły. Tylko jakim cudem ona ma te nagrania? No nie wiem, generuje je wpisując rzeczy do promptu? Przecież mogliby pokazać normalne flashbacki z jej przeszłości, jak sobie to przypomina. Ale nie, lepiej wykorzystać wyświetlane przez A I obrazu. Mimo to w żadnej mierze nie jest logiczne, ale wygląda cool.
Pora umierać.
Oczywiście, gdy projekcja się kończy, to Riri się wzrusza i przeprasza A I, że nazwa ją linijkami kodu. Ale jak to? No bo przecież chwilę wcześniej widzieliśmy Natalie rzucającego focha i przez to Riri prawie zginęła. Ale teraz mamy narrację o dobroci sztucznej inteligencji, która ma uczucia, więc musi być to kontynuowane. Wyłącz myślenie, włącz emocje. No ale dobra, gadka poszła, Riri uwierzyła, jest zmotywowana do działania i walki. Oczywiście nikt się takiego obrotu sprawy nie spodziewał, tak samo jak to, że nie spodziewałem się, z czego zrobią nową zbroję.
Maybe this could help.
Ta-da! How? When I realized you were staying home.
No tak, kurwa, z auta. Może nawet stworzą pierwszego Transformersa. Bo jak rozumiem, twoja poprzednia zbroja była zrobiona e, <laughs> z vibranium. Przecież tworzyła się na początku w Wakandzie. Ale skoro Ezekiel tak łatwo sobie z nią poradził, to myślisz, że zwykła blacha będzie lepszym budulcem? No chyba że to auto jest z Wakandy i zbudowane zostało też z vibranium. I tak na marginesie, skąd to auto się tu dostało? Przecież wchodziliście z tej strony, czyżby Riri tego nie zauważyła? Czy zwyczajnie nagle się teleportowało w to miejsce, tak samo jak ten bliźniak się teleportował w scenie walki? Przecież to mogliście łatwo ograć, chociażby, nie wiem, zarzucając płachtę na ten samochód.
Fuck.
Przenosimy się do ekipy Hooda, gdzie składany jest raport o zabójstwie Riri. W pierwszej kolejności Parker nie wierzy w wersję Zika, więc wsparła go Clown, która widziała całe zajście. A dlaczego to zrobiła? No jak możecie się domyślać, słowa Riri dotyczące Stewarta trafiły do niej, więc chcę sprawdzić, co się wydarzyło naprawdę. Rychło w czas. W trakcie walki nawet się tym nie przejmowałaś. A wiecie, co by było, jakbyś ją wtedy zabiła?
エクスプロージョン。
Czemu nagle jest to dla ciebie takie ważne? A co jeżeli się okaże, że Riri jednak kłamała w sprawie Stewarta? Bo przecież wtedy okłamałaś swojego szefa. No dobra, sorry, Riri szczerością nie grzeszy. Chociaż sama ekipa Hooda również nie zadaje zbyt dużo pytań. No efekt po prostu kuli śnieżnej i nawet nie za bardzo staracie się to załatać. A zwyczajnie tłumaczycie to przypadkiem albo całkowicie zapominacie o zdarzeniu. Bo już zaraz po chwili mamy kolejny przykład, gdzie Hood mówi, że Riri odrzuciła jego współpracę. Przecież ona przyjęła ją prawie natychmiastowo. Po prostu powiedziała najpierw, że nie chce, no miała swoje powody, przecież chcieliście ją zabić, ale gdy pokazałaś kuferek z dolarami, to już następnego dnia była w gangu.
Riri, you genius. Riri, you idiot.
<laughs> A to jest idealny przykład tego, jak przebiega relacja między mną a twórcami tego serialu. Twórcy.
Riri, you genius.
Ja.
Riri, you idiot.
Twórcy.
Riri, you genius.
Ja.
Riri, you idiot. I mean, I don't know why I'm trying to be somebody's hero, but here I am.
Are you sure about that?
Three, two, one.
Wszyscy drugoplanowi bohaterowie ją opierdzielają za jej złe zachowanie, to ona ciągle wierzy w te słowa. A tak naprawdę jedyny raz, kiedy powiedziała prawdę, to tu.
Riri, you idiot.
Potem wpadamy na chwilę do Hooda, gdzie clown konfrontuje się w przypadku Stewarta. I w trzecim odcinku policja odwiedza Riri i mówi o tym, że jest podejrzenie morderstwa w jego przypadku. Tylko teraz jest mówione, że w aktach koronera jest informacja, że się przećpał. Czy twórcy już totalnie zapomnieli, co wymyślili wcześniej?
You stupid woman!
Czy nagle zmieniane są rzeczy w scenariuszu, które są istotne dla fabuły? Już w poprzednim odcinku była scena w bunkrze Ezekiela, ale tam był to detal. Zabawny, bo zabawny, irytujący i głupi, ale detal. Tutaj natomiast jest totalna bomba, która wybuchła na ekranie. I to w dodatku bez zatrudnienia speców od eksplozji. No i też finalnie okazuje się, że nic nam nie wyjaśnią. Parker opętany przez tego swojego demona zwalnia wszystkich swoich przydupasów. No szkoda, że taki demon nie istnieje naprawdę, bo znałbym jeszcze kilka osób, które mógłby zwolnić. Dobra, ale zapomnijmy o tym, tak jak twórcy zapominają o tym, co napisali w scenariuszu i przenieśmy się ponownie do warsztatu Riri. Kilka minut temu pokazali krótką scenę, jak, jak Trevorowi zepsuły się słuchawki, które nosił od lat jako pamiątkę po zmarłej Natalie. I pewnie pomyślicie, o nie, co za niefortunny przypadek, ale nie bójcie się, przecież Riri wręczyła mu za swój pierwszy skok nowe słuchawki. I jakieś niespodziewane zrządzenie losu trafiło, że stare słuchawki akurat popsuły się w tak istotnym dla fabuły fragmencie, przez co będziemy mogli zobaczyć go właśnie w tej scenie, jak wybacza Riri i ją wspiera w walce z tymi złymi. I Trevor dopytuje się, po co jej nowa zbroja. No może nie wiem, no spójrz się na jej siniaki. I, i tu jest najlepsze, bo już tu kurwa widać, że Riri chciała go okłamać, no bo przecież to widać jak na dłoni. Riri w końcu uwierzyła, że magia istnieje, więc zamknęła mordę i skontaktowała się z Zelmą, która im pomaga. Oczywiście nie kontynuujemy wątku wystraszonej matki, bo przecież to była tylko jedna scena i ona zdaniem twórców nic nie wniosło do serialu, więc tak jak podobne inne sceny, można je wyrzucić do śmieci. Potem przenosimy się do sceny przeprowadzki Zika ze swojego byłego domu. Okazuje się, że nie ma już swojej mocy i w tym momencie pojawia się Hood, który potwierdza to, co widzieliśmy wcześniej, czyli że ma kontrolę nad czynami. Ale w jaki sposób to kontroluje? No, tak samo jak w innych przypadkach, nic nie wiemy. A scenę później Hood nawet nic nie mówi, a Stein reaguje sam z siebie. To co, on kontroluje go siłą umysłu? Przecież on nawet nie ma żadnych narzędzi przyczepionych. To nie ma sensu. Wystarczyłoby, nie wiem, słuchawka i komenda, że ma pokonać tych ochroniarzy.
Front gate alarm.
I kurwa, ten ochroniarz, co go John postrzelił w plecy, Nadal żyje? Ja rozumiem, chcieli pokazać, że znów Parker włamuje się do tego samego domu, ale było aż tak cienko z budżetem, że nie mogliście zatrudnić drugiego aktora? No ale okej, długo go nie widzimy, bo znów otrzymał strzał, tym razem w bark i pewnie również nie okaże się to śmiertelne. A i wiecie co? Twórcy doskonale wiedzą, że robią kurwę z logiki, bo nawet rzucają takim oto żarcikiem. I znów wracamy do wątku przekrętów Hooda. I on cały czas twierdzi, że przez te wszystkie skoki zdobył większość udziałów w najprężniej rozwijających się firmach. No już ja to widzę jak nikt. Żadna z firm nie zgłosiła tego. A przecież widzieliśmy o tym już newsa, więc ktoś musiał to zgłosić. I oni sugerują, że wszystko jest ok, zwłaszcza że w tym odcinku Hood zwolnił swojego hakera, więc jakim cudem uważa, że teraz wszystko się uda? No ten plan robi się coraz głupszy.
See, now that's some bullshit.
A teraz y, zdradzę wam coś w sekrecie. Tutaj jest plot twist fabularny, <laughs> że właścicielem tej firmy i ich udziałowcem jest jego ojciec. Tak, jego ojciec jest miliarderem, który wyrzucił go z domu, gdy ten miał dwanaście lat. Ale jedno muszę przyznać, że w poprzednim odcinku, kiedy mówiłem o tym, że skąd Parker wie o schowku i kombinacji do sejfu, to było błędne, bo skoro tutaj mieszkał, to mógł to wiedzieć. No ale dobra, to jest mój błąd. Przyznaję się do tego, chociaż w tamtym momencie wydawało się to bez sensu. Tylko że w tym przypadku zasypujecie mały detal wielką stertą łajna. Bo jakim cudem ojciec miliarder wyrzuca dwunastoletnie dziecko z domu i nikt o tym nie mówi?
Silence!
Żadne media, żaden dziennikarz, żaden sąd nie upomina się o alimenty. Okej, spoko, oni mogą być przekupieni, ale że żadna konkurencyjna firma? Przecież Hood powinien z tego mieć gruby hajs. Ale nic, cisza? Dobra, przenieśmy się, bo nie warto na to patrzeć, to jest zbyt głupie. I jest ostatnia scena, gdzie widzimy, jak ekipa skończyła zbroję, która jest zrobiona z części starego samochodu. Polscy Janusze motoryzacji pewnie płakali, jak to widzieli, bo oni jedynie co potrafią, to cofnąć liczniki, a powinni umieć zbudować z powypadkowych gratów zbroję Ironmana.
Stop it. Get some help.
Został tylko jeszcze enchant magiczny plus dziesięć do zwiększenia obrażeń i można tłuc Hooda. Tylko co się dzieje? No przecież nie mogło nic pójść gładko. Ale tym razem to nie jest wina Riri, ale jej nowej kumpeli Zelmy, która poprzez nałożenie nowego zaklęcia wymazała stare, właściwie to wymazała A I. Więc pożegnaliśmy się z Natalii i jako widzowie powinniśmy płakać nad jej stratą. A jeszcze w ostatniej chwili Riri bohatersko stara się przesłać ją do laptopa, ale się nie udaje. Riri, ale przecież zrobiłaś to samo już w drugim odcinku. Specjalnie zapomnieliście o tym, o tak istotnej kwestii, jak przegranie Riri na laptopa w drugim odcinku, bo traktujecie ją jako osobę, która jest jedna i niepowtarzalna.
A przecież raczej nie kopiujesz jej całości od zbroi do laptopa, potem do twojego naszyjnika, a ona sama nie skopiowała się w całości do projektora mamy Riri. Od samego początku ten serial jest nielogiczny, niespójny, brak w nim konsekwencji. Postacie zapominają o wydarzeniach sprzed kilku chwil. No czas tutaj też chyba w ogóle nie istnieje, a wszystkimi rzeczami rządzi przypadek. A jeszcze do tego dokładamy sklerozę twórców co do własnych wydarzeń i pomysłów. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie, a jeżeli materiał Ci się spodobał, to przypominam o pozostawieniu subskrypcji. Mówił do Was Dariel, trzymajcie się, cześć!